No cześć kochani, słuchajcie, na waszych ekranach na tle niemałego bałaganu główny bohater dzisiejszego filmu, czyli silnik dwa zero Turbo F cztery R spięty z automatyczną skrzynią biegów. W tym przypadku jest to sześciobiegowy automat Jatco, bywały też pięciobiegowe automaty Aisina. A obraz taki na waszych oczach, przed waszymi oczami, nie wiem jak poprawnie się to mówi, z tego powodu, że chciałbym wam pokazać, w jaki sposób odczepić, czy też zdemontować, czy też usunąć, jak to woli, właśnie automatyczną skrzynię biegów z tego silnika. Można przy tej czynności się sporo natrudzić, napracować. Ja pokażę wam w sposób, w jaki ja to robię, po to, żeby sobie oszczędzić samemu pracy i wysiłku i szarpaniny, bo wierzcie mi, że po pierwsze nie jest to lekki temat, właśnie z uwagi na wagę całego podzespołu, jakim jest automatyczna skrzynia biegów, ale też jest parę jakby różnic, gdzie ktoś, kto nigdy nie miał do czynienia z automatem, może popełnić kosztowny dosyć błąd w kilku miejscach i narobić sobie biedy, bo demontaż przebiega troszeczkę inaczej, umówmy się szczerze, niż w przypadku skrzyń manualnych. Dobra, do rzeczy. Silnik mamy, jak widzicie, zdemontowany, podwieszony. Tego nie widzicie, ale on wisi sobie troszeczkę na dźwigu, asekurowany jest od góry, na dole na takiej y, skrzynce y, pospiesznie skręconej już jakiś czas temu. Prowizorka najdłużej się sprawdza jako takie stanowisko do właśnie tego typu akcji. Oraz dodatkowo skrzynię mam zaczepioną jeszcze za ucho do wyciągarki, gdzie w momencie, kiedy odseparuję ją od bloku, nie spadnie mi to wszystko na nogi i nie robię sobie, nie zrobię sobie po prostu krzywdy. Będzie mi też łatwiej manewrować jednym i drugim podzespołem, kiedy zostaną one rozdzielone. Dlaczego to jest wyjęte na zewnątrz? Już Wam tłumaczę. Szczerze mówiąc, nigdy nie próbowałem i nawet nie wiem, czy technicznie jest to możliwe, jeżeli chodzi o usunięcie samej skrzyni z komory silnika w takich autach, zwłaszcza jak Scenic, Espace, czy też nawet Laguna, umówmy się szczerze. Mimo że pod sankami naprawdę jest sporo miejsca, to mając doświadczenie z usuwania skrzyń manualnych z Laguny dwójki, uważam, że ten sposób jest znacznie szybszy, przynajmniej dla mnie. Może nawet, mo-, może nie szybszy, nazwijmy to inaczej, może wygodniejszy. Ja po prostu cały zespół napędowy usuwam z auta. Wyciągam to wszystko na zewnątrz, jest mi wtedy o wiele łatwiej dostać się do wszystkich podzespołów, które muszą być zdemontowane w celu odczepienia skrzyni od bloku, no i Generalnie mogę przy okazji poprawić, czy też zrobić kilka innych rzeczy, które wymagają interwencji. Umówmy się szczerze, że nakład pracy i tak jest duży, no ale samo wyjęcie skrzyni to też nie jest bułka z masłem w każdym przypadku, jaki to by nie był. Także wracając do mojej motywacji, ja wolę silnik razem ze skrzynią usunąć, dzięki czemu mam większy dostęp do okolicy, <laughs> również dzięki czemu będę mógł Wam dokładniej to wszystko tutaj teraz pokazać. Ale jeżeli ktoś zna sposób, czy też praktykuje usuwanie skrzyni z auta bez wyciągania silnika, jak najbardziej nie twierdzę, że jest to niemożliwe. Ja po prostu wolę tak. Żeby skrzynię, cały zespół napędowy w sumie usunąć, musimy usunąć ze skrzyni półosie i odczepić silnik od układu wydechowego. Jak widzicie, tutaj nie ma katalizatora, jest rura, <laughs> która kończy się fajną flanszą, jest elegancki dostęp, można to odczepić, cały wydech zostaje pod autem. Ten temat mamy z głowy, zostaje nam odczepienie yy, oczywiście wszystkich węży od chłodnicy i tak dalej, i tak dalej, ale i tak w przypadku, kiedy silnik demontuję, wyciągam to przodem, więc yy, w chłodnicę wyjeżdżają. No grubo jest. Oraz kwestia, yy, tak jak mówiłem wcześniej, usunięcia półosi i odczepienia linki od yy, mechanizmu pozycjonera, czy też wybieraka w skrzyni yy, manualnej, gdyby to była. Taki mały protip, lepiej jest usunąć go razem z uchwytem. Już Wam pokazuję. Linka wybierająca, ustalająca pozycję tego ramienia pozycjonera na przegubie kulowym zaczepiona jest w tym miejscu oraz tutaj macie taki uchwyt trójkątny z blokadą samej linki. O wiele łatwiej, wierzcie, jest odkręcić ten uchwyt od skrzyni i odczepić linkę z tego przegubu kulowego, niż ryzykować uszkodzenie tej obejmy, która tutaj się na uchwycie zajmuje, znajduje i trzyma cały ten przewód. Moim zdaniem jest to metoda bezpieczniejsza. Odczepiacie wtedy wiązkę, odczepiacie wtedy przewody, tak jak mówiłem wcześniej, wszystkie węże, całą tą plątaninę kabli. Odkręcacie przewody od rozrusznika. Nie wiem, czy to będzie widać, on się tutaj znajduje pod taką osłoną metalową, do wszystkiego zaraz przejdziemy. Wszystko dźwigiem wypad z auta, jest wtedy o wiele łatwiej i na stojaczek. Co robimy, to za chwilę Wam pokażę. Aha, jeszcze kwestia mała, jeżeli chodzi o usuwanie półosi. Od strony długiej półosi wygląda to w ten sposób, że oczywiście po, pomijając kwestię odkręcenia nakrętki tej dużej, która znajduje się w tarczy, w piaście, w piaście i przez tarczę hamulcową przechodzi. Trzeba to cofnąć, odczepiając najlepiej całą zwrotnicę od albo od sworznia, albo od górnego jarzma amortyzatora. W taki sposób to odchylić, żeby dało się wysunąć do tyłu, da się. No i następnie jest kwestia odczepienia półosi, która tutaj znajduje się W łożysku podpory odkręcamy tę śrubę i ta klamra na dół, po czym należy natychmiast tę klamrę zapiąć z powrotem. Wierzcie mi, jeżeli do tego nie dopilnujecie tego faktu, kończy się pogięciem tej klamry przy sytuacji, kiedy silnik trzeba o coś właśnie tak jak tutaj oprzeć, postawić. Nie pytajcie mnie, skąd wiem. No i półoś następnie wychodzi z gniazda, które znajduje się tutaj. Trochę ciemno jest, ale to jest zwykłe takie na wielofrezie gniazdo. Nie ma żadnego zabezpieczenia, wystarczy pociągnąć i ta długa półoś elegancko wychodzi. Troszeczkę więcej zabawy jest z półosią krótką. Tutaj może być naprawdę sporo walki. Półoś krótka siedzi z tej strony, też w takim samym gnieździe jak półoś długa, z małym szczegółem. Tutaj mam element, który Wam pokażę. Na końcu półosi znajduje się rowek, w którym rowku znajduje się pierścień zabezpieczający i w momencie, kiedy to siedzi sobie elegancko wprasowane do końca w tej chwili, tak jak tutaj to teraz widzicie, no to jedyny sposób, żeby to wyjąć, jest podłożyć cokolwiek, jakiegoś klina, jakąś łapkę i z dwóch stron się zapierając wypchnąć tą półoś z gniazda w skrzyni. Niestety zwykle, o ile z tamtej strony to wyskakuje pod naporem ręki, to zwykle z tej strony jest po prostu no tragedia. Się trzeba naszarpać, napukać, nastukać. Można przesadzić, można uszkodzić yy, obudowę, dlatego trzeba to robić w miarę z głową, aczkolwiek no niestety tylko brutalna siła tu pomaga. No i jak widzicie, po śladach walki tu też łatwo nie było, aczkolwiek nic strasznego, takie tam rysy na krawędzi w niczemu nie przeszkadzają, dopóki uszczelniacz jest cały, a cały jest, bo skrzynia jest zalana olejem i suchutko, nie ma absolutnie y, powodów do tego, żeby się tym przejmować. Wystarczy to delikatnie później oczyścić i no trudno, tak? Natomiast gdyby naprawdę nie szło pod autem, to zamiast robić tutaj jakąś mega rozpierduchę i narobić szkód, o wiele łatwiej, o wiele lepiej będzie przeciąć opaskę na przegubie wewnętrznym i usunąć, tak jak tutaj wszystko widać, usunąć cały ten krzyżak wewnętrzny z półosią i zostaje nam tylko i wyłącznie ten element w skrzyni, który później, jak już skrzynię zdemontujemy z auta, usuniemy sobie znacznie łatwiej niż będąc pod autem, po prostu mamy większy dostęp dookoła, więcej miejsca, można się zaprzeć konkretnie czymś, stuknąć i, i będzie o wiele łatwiej. Także ja tutaj nie mam tego pierścienia, dlatego tak łatwo to mi wchodzi i wychodzi, ale normalnie, wierzcie mi, byłaby z tym walka. Także jeżeli nie idzie usunąć półosi i nie chcecie narobić sobie problemu, mówię, lepiej obciąć tą opaskę, która tutaj przegub trzyma i zdemontować na tej zasadzie. Później trzeba będzie oczywiście tę półoś dokładnie umyć, nałożyć świeżego smaru, umyć całe to gniazdo, yy, założyć nową opaskę zaciskową i nie ma strat, jest wszystko w porządku. Żeby w ogóle myśleć o odczepieniu skrzyni od bloku, trzeba uwolnić koło zamachowe od konwertera. Żeby to zrobić w tym przypadku, trzeba się pozbyć rozrusznika, ponieważ pod rozrusznikiem będzie wygodny dostęp do śrub, które trzymają właśnie koło konwertera. No i nie ma innej opcji jak usunięcie tego. Tutaj też widzicie, dzięki temu mojemu sposobowi, gdzie wyjeżdżam z całym zespołem napędowym, będę miał elegancki dostęp do wszystkiego, będę mógł sobie zdjąć rurę, osłony termiczne i co trzeba, żeby się do tego dostać. W przypadku, gdyby to było robione na samochodzie, to tam jest, wiecie, do ściany grodziowej naprawdę bardzo blisko, ciasno i y, słabo z miejscem. Także wolę, wolę naprawdę napracować się trochę więcej, a mieć wygodniej, niż szarpać się y, bez jakiegoś tam y, widoku na sukces przez długie godziny. Także przystępujemy, ja sobie tutaj porozkręcam wszystko, co, co zbędne i niezbędne, ponieważ podzespoły z tego silnika będą używane przeze mnie do odbudowy kolejnego. Dlatego tutaj ogołocę tę stronę po prostu do gołego słupka. Przy okazji będzie więcej miejsca, żeby Wam pokazać co i jak. Przerwałem timelapsa, żeby Wam pokazać, co tu się wydarzyło. Zobaczcie. Ktoś koledze przykręcił całą tą rurę D P i cały, co za tym idzie, wydech. Nie na trzy, nie na dwie, ale na jedną szpilkę. To jest jedna jedyna, do której był najłatwiejszy dostęp i sobie chłopaki <laughs> stwierdzili, że tylko tą przykręcają. No kabaret. Słuchajcie, tak być nie może. Musicie mieć świadomość pewnej rzeczy, o której niewielu potrafi w ten sposób pomyśleć. Zwróćcie uwagę na to, że silnik generuje spaliny w sposób nieciągły. To nie jest kompresor, który dmucha spalinami cały czas tak jakbyście nacisnęli spust pistoletu, tylko te spaliny wydostają się przez cały wydech, e, można powiedzieć, porcjami, falami. O, w ten sposób, w takt pracy tego silnika, bang, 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 spaliny się tutaj gromadzą i przesuwają. Mamy tutaj do czynienia ze zjawiskami falowymi. Jeżeli ktoś ma troszeczkę pojęcia o muzyce, to słyszał o zjawisku fali stojącej oraz fali dźwiękowej i wie, na czym to polega. Tłumacząc, w czym tkwi problem, jeżeli chodzi o tak spieprzony tutaj kołnierz i połączenie. W momencie, kiedy mamy do czynienia z tym przesuwaniem się gazów spalinowych, stworzeniem się tej fali dźwiękowej, która przez cały ten nasz układ się przesuwa, mamy do czynienia z miejscowymi podniesieniami i obniżeniami ciśnienia. W takt pracy tego silnika, w takt tego dźwięku, który się z niego wydobywa, Mamy tutaj tą naszą sinusoidę, powiedzmy, zmian ciśnienia. I w momencie, kiedy to ciśnienie się obniża, może dochodzić do sytuacji, gdzie przez taką nieszczelność, nie że gazy się będą wydostawały, one się będą wydostawały w momencie, kiedy te, tego ciśnienia jest nadwyżka, ale w momencie, kiedy to ciśnienie będzie niższe, na ułamek sekundy silnik pociągnie powietrze z zewnątrz do środka. Jakie to ma konsekwencje? W momencie, kiedy tutaj mamy sondę lambda korekcyjną, w momencie, kiedy dostarczymy przed tę sondę odrobinę powietrza ze świeżym tlenem, no to tłumaczyć nie trzeba. Ta sonda jest okłamywana, oszukiwana, przestawiają się korekty paliwowe, zmieniają się dawki paliwa, robi się w silniku po prostu bałagan. Układ wydechowy w okolicy, zwłaszcza sond, y, musi być szczelny. Nie ma dyskusji. To jest dyskwalifikacja. Dzięki, y, przez coś takiego mogą dziać się naprawdę różne dziwne rzeczy i będziecie szukali wtryskiwaczy, świec, kabli, cewek, cudów, wianków, a to może być zwykła, najzwyklejsza nieszczelność w tej okolicy. No nic, wracamy do timelapsu. No i jak widzicie teraz po zdjęciu rozrusznika mamy elegancki dostęp i wszystko widać jak na dłoni. Śruby, które nas interesują. Na klucz trzynaście. Te śruby tutaj trzeba odkręcić konwerter od koła zamachowego. Musimy to zrobić dlatego, że skrzynię usuwamy razem z konwerterem. Gdyby to zrobić źle, czyli zostawić konwerter spięty z silnikiem i zsuwać skrzynię, mogłoby dojść do uszkodzenia szyjki konwertera albo wręcz całego w środku mechanizmu pompy, dlatego oleju, tej, która mieści się w skrzyni biegów. Dlatego bardzo ważne jest właśnie dotarcie do tego etapu i odkręcenie tych śrub tutaj. Do tego właśnie się zabieram. Trzynastka i jedziemy.
Śruba powinna stawiać zdecydowany opór, ale też bez przesady, dać się odkręcić. Nakrętki są pomniejszane, już Wam pokazuję, o co chodzi. Tego typu, z kołnierzem nakręteczki. Teraz mamy tą jedną odkręconą, teraz zakładamy klucz na koło pasowe i obracamy sobie silnikiem w momencie, kiedy nam się pojawi następna śruba w okienku, odkręcamy i tak ze wszystkimi. O. No dobra, mamy odkręcone, sześć śrub, sześć nakrętek leży. Teraz w przypadku automatycznej skrzyni, chociaż nie ma to jakiegoś większego znaczenia, ale dobra praktyka mówi o tym, żeby sobie oznaczyć w jakimś sposób trwały to miejsce, gdzie konwerter spotykał się z kołem zamachowym, więc ja sobie robię takie znaki na śrubie, która przynależy do konwertera, na szpilce oraz na kole, także jak będę to z powrotem montował, to trafi z powrotem w to samo swoje miejsce. Co nam zostaje? Trzynastka, śruba, klucz. <laughs> Zostaje nam teraz klucz trzynaście i trzeba odkręcić wszystkie śruby, które trzymają skrzynię, przykręca, którymi skrzynia przykręcona jest do, do bloku. Także jest ich kilka dookoła, od góry, od dołu. Także dlatego tak wisi mi ten silnik, żeby można było to zrobić. Ja się trochę odsunę na bezpieczniejszą odległość w tej chwili z kamerą, bo różnie bywa. No i po uwolnieniu tych śrub powinno nam się to wszystko elegancko rozejść i musimy pilnować, żeby konwerter został w skrzyni. No dobra, silnik jest uwolniony, odkręcony. Ostatnią śrubę teraz demontuję. I co? I teraz trzeba będzie to powoli napinać, rozchylać i spowodować, żeby się ładnie rozeszło. Próbujemy to rozsuwać, napinać jednocześnie do góry. O, jak się to wyrówna wszystko, to praktycznie zejdzie samo. Teraz przesadziłem. O, już powinno. Po wszystkim. Skrzynia zdjęta. Odjadę sobie teraz silnikiem.
No, tak wygląda nasz pacjent oddzielony od silniczka. Jak widzicie, tutaj zawsze będzie pewien luz na tym konwerterze, wynikający ze sposobu, jaki to jest tam w środku zamontowane, ułożyskowane. Teraz, gdyby go chcieć, zde- chcieć zdemontować, to po prostu go ściągamy. Gdyby chcieć, e, uważajcie oczywiście, wyleci z tego trochę oleju. Gdyby chcieć to e, w jakiś sposób transportować w tym stanie do kogoś, to trzeba by było skombinować sobie jakieś dwa płaskowniki, nawiercić i przykręcić, tak żeby dopychał ten konwerter z dwóch stron do obudowy skrzyni, do środka, do tego wnętrza dzwonu, żeby tu się nic nie wydarzyło i stabilne w trakcie transportu było. No i tyle. W tej chwili tak to zostawiam. W dalszych odcinkach zobaczycie, co z tym będę robił. Do góry, jeżeli teraz obrócę trochę kamerę, zobaczycie parę <laughs> silnik i skrzynia, które wkrótce będą ze sobą razem współpracować. A w międzyczasie jeszcze kilka rzeczy trzeba z tego starego bidulka. W międzyczasie trzeba będzie z tego bidulka odkręcić parę rzeczy, które będą jeszcze musiały męczyć się i współpracować z tym zielonym. Wszystko myślę, że przynajmniej pokrótce pokażę w następnych odcinkach. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia.